Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnej ustaweczce. Mamy Illidiana, typowo do grania na demonach, na którym na mnie idzie. Twoje najbardziej wysunięcie na prawo i lewo stronie strony plus dwa, plus jeden, więc w sumie to nie jest na demony, nie wiem dlaczego, ale może mistrz Newgen? Hmm. Na początku każdej tury wybierz, dobra, możemy tego mistrza wziąć. Jaki tam z niego mistrz, <laughs> ale niech będzie. Tak. Kartą jest, stronnicy kosztują dwie sztuki złota, nie możesz odświeżać karczmy. Odświeża się, gdy kupisz kartę. Uuu, nie doczytałem. Znaczy w ogóle nie przeczytałem. To troszkę komplikuje grę, ale na szczęście nie tylko dla nas. Nie patrzyłem, jakich stronników mamy. Zaraz zobaczymy.
Dawno się nie widzieliśmy.
O, usuń przyjaznego stronnika, odkryj stronnika z poziomu niższego o jeden.
Brakowało nam ciebie w karczmie.
Nie najgorsze, to moje. W następnej walce otrzymujesz bazową kopię pierwszego zabitego przez ciebie stronnika. Ja nie wiem, czy to będzie się co turę mm,
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale ma z siebie wszystko.
zmieniać. Możemy zrobić tak, możemy tak.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale ma z siebie wszystko.
I nie wolno nawet zamrażać. I to jest ten problem. No to faktycznie będzie ciekawie. I tylko możemy jednego, czyli jak jeden, wiecie co, jak się pojawi jeden dobry, to od razu wam, nam chyba karczma odświeży, tak? Czy nie?
Ale trzymam kciuki za
Dobrze to rozumiem? Chyba tak, no. To wesoło. Dobra, udało się na remisik. Okej.
Popatrz no, jak się wszyscy tłumią.
Mamy do wyboru. Aha, jeśli masz dwie kopie stronnika, wykradnij kartę z karczmy, otrzymujesz dwa punkty obrażeń. No ale beznadziejne. Znaczy... Dobra, zrobimy poziom karczmy, może nie tyle, że beznadziejne, ale na razie się nie przyda. Okej.
Ciągle masz szansę.
Ja nawet bestie, demony, murloki, naga nie umarli. W sumie same postacie, na których za bardzo nie gram. Ja sobie na bestiach pograł, ale teraz to sobie mogę myśleć, co ja chcę. Mm, dobra. Choć w sumie ta moc specjalna też nie jest najgorsza, trzeba przyznać.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Zwiększ twoje złoto jeden, spoko. No na pewno tego nie będę używał na razie. Dobra, weźmiemy tego murloka. Czy jak kupię zaklęcie, to też mi zniknie? Gdy kupisz kartę, tak, zniknie mi. Więc chyba zrobimy w ten sposób.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Szkoda.
Niech będzie tak. Tak to zostawimy. Spróbujemy coś z tego zrobić. Później mamy tego murloka. Będzie ciężko tak y, grać taktycznie. Tak mi się wydaje, że może być ciężko. Tego by się przydało y, mieć na ręce.
Powodzenia w walce.
No ale zobaczymy. A zawsze to jakieś urozmaicenie, y, coś nowego. Choć pierwszy raz się spotkałem. Co prawda robiło mi y, przed włączeniem Blizzarda właśnie Hearthstone <laughs> robił mi aktualizację, ale jak to ja nie czytam, co tam się dzieje, więc prawdopodobnie to mogli dodać, albo pechowo nie trafiałem na to.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Ok, weźmiemy tego, a czekajcie, działanie pasywne daje jeden plus dwa i prowokację z przyzwanym przez ciebie podczas walki. No ja tu nie będę, w sumie jednego przyzwie. Twój... No niech będzie. To troszeczkę się wzmocnię chociaż. Tego możemy kupić.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Może dopakujemy. Mamy drugiego tego ziomeczka. No i chyba tak zostawimy. Chyba w następnej turze zrobimy sobie speckę od bamblognatów złotą. I zobaczymy. Na trzech stronnikach daleko nie ujedziemy.
Miałem do czynienia z ligą zła.
No szczególnie teraz. A, mam więcej w sumie stronników. Co ja mówię?
Ale zostawiam muzykę na
Co ja mówię? Dobra. A ci nie powinni się pojawić? Dopiero teraz? To późno. Yy, chyba nie wyjdziemy z tego. Bardzo dobrze zrobił, że na żółwiu gra gościu. Yy, przynajmniej będzie się dopakował w ten sposób. No niestety, zostawiamy go na jednym. No mnie tu może trochę delik- delikatnie czasem będzie ratować ta moc specjalna. Ona też jest spoko, że się zmienia.
Popatrz, no, jak się wszyscy kłócą.
Mm, działanie pasywne. Na początku twojej tury otrzymujesz dwa banany i dajesz pozostałym graczom po jednym. Działanie pasywne, pomsta cztery, przyzwij piskle. Niech będzie przyzwanie piskla. Zrobimy tak. Będziemy mieli złotego. Tu się odświeży. Okej, nawet nieźle. Może tego z jadem walniemy. Można tego kupić. Mm-hmm. Można tą monetkę kupić. Z poziomu pierwszego. Czy nie wolałbym tutaj mieć kogoś? Niech będzie ten, ten ziomeczek. No i jest tutaj ten głodny szczękogryz, którego za bardzo bym nie chciał. Ale prawdopodobnie w następnej turze kupię to zaklęcie wybór mistrza. No i w końcu trzeba byłoby zrobić wyższy poziom karczmy.
Bo na drugim poziomie za daleko nie zajedziemy. Ten pociąg powoli już odjeżdża nam, <laughs> tak coś czuję, jeśli chodzi o wygraną, ale może akurat. O, tygrysek. Fajnie, dwanaście. My w sumie nie dopakowujemy w ogóle tej karty na ręce. Dopakowania dopiero są na innym poziomie, to też... Ale ozdoba będzie. Jest opcja, że... Tak myślę, choć nie wiem teraz. Chciałem powiedzieć, że jest opcja, że ta ozdoba będzie dotyczyła murloków. Choć powoli zaczynam się zastanawiać, że chyba mam za mało murloków. Bo mam chyba dwa. Ten na ręce nie wiem, czy się liczy. Jeden mam, co w sumie... Ojejku, niedobrze. Na koniec każdej tury zwiększ twoje maksymalne złoto o jeden. Dobra, niech będzie to. Nie jest to jakieś super. Type trzy plus jeden przyjaznym stronnikom, którzy zginęli w ostatniej walce, to by nie było złe. Gdyby odrodzenie było
Jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
za zero, to może byśmy tak zrobili. Tak. Git. To jest spoko. Możemy zrobić tak. Tak. Mm. Akurat ta moc, te kluczowe słowo, że to jest niewidzialne, ukrycie tak zwane, to raczej mi tak średnio pasuje. Dobra. Musimy więcej murloków mieć. Gdyby na przykład kolejna ozdoba, chciałbym, żeby była powiązana z murlokami. Okej. Ma kogoś na ręce? No, kogoś ma. Ciekawe, że to nie zadziałała ta agonia. Ewentualnie nie ma murloka na ręce. Tak, ciekawie. Wziął sobie murloka, ale bez murloka. No. Dużo kart. Jak dobrze trafi, to może nie, może wygramy. Tak. Okej. Mimo wszystko przydałoby się coś do, do dopakowywania tego murloka na ręce.
Twoi stronnicy pokazali.
No i skoro musimy cokolwiek kupywać, działanie pasywne, gdy zagrasz stronnika, daje mu kapelusz plus jeden, jeden, który po sprzedaży przenosi się na przyjaznego stronnika. Okej. No właśnie. Za bardzo nie chciałbym nikogo kupywać, bo to takie sobie są ci stronnicy. Najważniejsze, że tamten ma... Yy, ja nie wiem, kogo mam wyrzucać, tak szczerze.
O, o, o właśnie. Z tym, że my mamy dobrych stronników. Ym... O, świetnie, to mnie cieszy.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Wiadomo, że ten z boską tarczą by się przydał. Zrobimy tak, mam nadzieję, że zdążę. Tak, tak. I tak zostawimy. Jedna sztuka złota nam została. Ten jest złoty. Agonia przyzwij dwa murlaki z, ma, murlaki z najwyższym zdrowiem.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Przydałby się ten drugi, który dopakowuje się w dłoni, ale ja nie, to jest drugi chyba pojedynek na murlokach. Ale to teraz musiałem wziąć murloki, bo raczej ciężko było coś z tego stworzyć innego. Mm, pięć jeden to dużo, to dużo mają. Dobra, dopakowaliśmy, ale tego szkoda. No cóż. No ale jeszcze wygrywamy. Wieczny rycerz. Czy ja bym go chciał złotego? Może by się przydał złoty, nie powiem, że nie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Yy, yy, yy. Jeśli masz dwie kopie... O! Dobrze, o tego mi chodziło. Jest opcja, że to troszeczkę nam tu pomoże w grze. Ach, takie... Dobra, zrobimy sobie poziom karczmy. Sprzedamy. Sprzedamy. To by było spoko. Trochę mi szkoda tej trucizny, wiecie, bo jednak to jest trucizna, to może tam zdziałać dużo. Tego wyrzucimy. No niestety musimy coś kupić. Zrobimy tak, możemy tak zrobić. O, mamy tego. No i ten z jadem by się na pewno przydał, no ale...
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Trzy losowe czarodzieła, sprawdzimy. To zaklęcie spoko. O właśnie. Co ja zrobiłem? Nie wiadomo. No nic. Kupimy sobie tego sprzątacza głębinowego na pewno. Obydwa bym sobie kupił ogólnie, tego i tego. No ale jednak wiecie. A ten fajnie powinien rosnąć, tak mi się... A, te czarodzieła znikają, Boże. Co ja zrobiłem? No tak, czarodzieła znikają. Mm, niedobrze. Powiem wam, niedobrze. Sztukę, jedną, a zresztą i tak byśmy stracili tą jedną sztukę, bo nawet jakbym ją wykorzystał teraz, no to byśmy yy, I tak by nam to przepadło. Całe szczęście, że ten miał truciznę. Więc w sumie warto go może trzymać. No z tego nie wyjdziemy żywo. Niestety. No i to tak solidnie dostaniemy. Dwunastka. No powoli będziemy gdzieś tam na spodzie się bawić.
Głowa do góry.
Następne zakupione karta typu Murdok jest złota, tego nie chcę.
Zdarza się nawet najlepszym.
Za każdym razem aktywujesz agonię. My tą agonię będziemy aktywować, bo mamy jedną. Dwie mamy aktywować. No właśnie. Efekt aktywowany na koniec tury to nie bardzo. Dobra, to jest ten. Ostatnio też na nim graliśmy. Wykradnij kartę z karczmy, otrzymujesz... Nie, nie. W następnej walce otrzymujesz mocną kopię stronnika. Możemy to kliknąć, zobaczymy, co tam wyleci. Wyrzucimy tego.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Tego tu damy. Tego trzeba kupić.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
O.
Zapłacę ci.
Zrobimy tak. Tego też można kupić. Znaczy musimy. Musimy coś pokupywać. Zaryzykuję z tym zaklęciem. O, jest, jest, jest. Właśnie. Muszę kogoś wyrzucić. No chyba tego wyrzucimy. Tu będzie złoty, to świetnie.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu. Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
Yy, pfu. Yy, my tego złota nie wykorzystamy zaraz, coś czuję. Dobra.
Solidny, strategiczny.
Powiem wam tak. <laughs> Nie umie się, nie umie się wyrobić. Dobra. Przynajmniej pokupywaliśmy. Luzik.
Powodzenia w walce.
Ła, się zmęczyłem. No sześćdziesiąt jeden to sporo niestety. Choć wiecie, zależy kto trafi, nie? Bo jak trucizna trafi... Ale my tych trucizn też nie mamy jakoś mega dużo. Okej. Spoko. No, za, no niestety, mocnych ma tych stronników. Mamy szesnaście, czternaście. A to ciekawe, że ten... Mamy typa mocniejszego. A za co on jest taki du- duży?
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Yy, dobra, działanie pasywne. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale dobra, już trudno. Ojejku. Musimy kupywać, sprzedawać. Dobra. Musimy zapierdzielać, bo powiem wam, będzie ciężko.
Dobra. Najpierw to posprzedajemy wszystko. Niech jest ten. Yy, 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 tego wrzucimy. Musimy mieć dwa miejsca oczywiście na stoliku. Dobra, zrobimy poziom karczmy. Kupimy cokolwiek. Dobra, to się może przydać. O, świetnie. No i tyle. Ten już ma czterdzieści osiem. Gdy masz tę kartę w ręce, otrzymujesz plus cztery, cztery, gdy zagrasz Murloka. A, on za zagranie Murloka to się dostaje. To spoko, spoko.
Był wszystkich stronników?
Mam nadzieję, że nie odpadniemy z tym ostatnim, ale jesteśmy bardzo blisko odpadnięcia z tego turnieju.
Mam najlepsze stwory.
Co jest smutne, smutne troszkę. Dobra, no tu chyba nie przegramy, choć chyba, że jakaś dziwna agonia wejdzie. Trochę źle ustawiłem, bo powinien ten z lewej jako pierwszy ginąć. Szkoda. Zmarnowałem, plus dziesięć byśmy mieli. Trudno. Dobra, dwóch nieżywych.
Naprawdę dobrze
Walczymy z trzecim. Co tu mamy? Niech będzie tak. Zobaczymy, jakie to będzie zaklęcie. Może być. Zrobimy poziom karczmy.
Teraz interes ruszy jak z kopyta.
Coś trzeba kupić.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Yy, możemy tego. Mm, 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 mm. To też jest fajna karta. Ten ziomek. Z tym, że na koniec twojej tury otrzymuje plus cztery, cztery i losowe dodatkowe słowo klucz. Tylko wiecie, za kogo by tu dać, nie? Za bardzo nie mamy za kogo. Więc zrobimy w ten sposób. Tu damy prowokację. Tu prowokacja się przyda, niech ginie. Mm, dobra.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Dobra, tego kupimy. No i dobra. I w następnej rundzie chyba to zaklęcie Bogactwo Lasu. Znaczy ja tak mówię, jakbyśmy dotrwali. Dobra. No sześćdziesiąt jest spoko.
Powodzenia w walce.
Więc ja nie wiem, czy ja tego będę trzymał na ręce. Znaczy, zobaczymy, co się wydarzy. Szkoda, że ten sto dziewięćdziesiąt pięć nie ma yy, bo, yy, prowokacji.
Oj, będzie ci... Ogólnie byłaby szansa, wiecie, jakby trucizna zaatakowała tego. Choć ja podejrzewam, że oni mają strasznie mocne te żuki. No, raczej tak, bo jak mają te zerwikiusze, to raczej no, nic to nie da. No, niestety. A już dawno tak nie odpadliśmy. pięćdziesiąt cztery to jest dużo, dużo, no. Za dużo niestety. On z każdą walką będzie bez szans. O, popatrzcie, jeszcze ma tutaj podwójne przeklęte sanktuarium. No, nie ma szans, nie ma szans. Pechowo, że trafiliśmy na niego. Gdybyśmy może trafili na y, inną postać, to może była opcja. Dobrze, moi drodzy. Ja wam dziękuję za uwagę. Tyle w tym odcinku i trzymajcie się i do zobaczyska.